Psałterz Dawidowy według Jana Kochanowskiego. Psalm 81. Radujcie się Bogu Najwyższemu, dobrodziejowi naszemu. Bijcie w bębny, w instrumenty grajcie, a psalmów nie zaniechajcie. Trąbcie w trąby, trąbcie, a to słowie na pięknym miesiąca nowie. Dzień to święty, zwyczaj to umowny i porządek pański słowny, który podał narodowi swemu, potomstwu izraelskiemu na pamiątkę wieczną wyzwolenia z egipskiego udręczenia. Tam głos pański przed tym niesłychany, ojcom naszym jest podany. Jam to sprawił, że wolny grzbiet macie, ani w glinie rąk trzymacie. Wzywaliście mię w swej doległości, a jam was zbawił ciężkości, strzegłem was w grom, doświadczałem statku w przykrym wody niedostatku. Słuchaj, rzemię cnego Izraela potomku, wybrany z wiela. Tę umowę teraz między tobą stanowię, a między sobą. Będziesz li strzegł moich słów statecznie, ani się dasz uwieść wiecznie, byś miał z bogi obcymi przestawać, a bałwanom chwałę dawać. Lecz mnie tylko Bogiem wyznasz swoim, któryć w uciśnieniu twoim do wolności pomógł. Wyrzecz słowo, a wszystko masz mieć gotowo. Nie słuchali, a me słowa próżne rozniósł wiatr na morza różne. Przetom je też puścił na swą wolą, niechaj idą, kędy wolą. Aby byli słów moich słuchali i nauki przestrzegali. W rychle bych był ich wszystkich okrócił przeciwniki i obrócił rękę swoję na sprośne pogany, żeby musieli za pany wyznać, byli wierne sługi moje, w chęć ubrawszy twarze swoje. A żadnej by wiecznie już odmiany nie znał był mój lud wybrany. Łój by byli na zbożu zbierali, miód z opoki twardej ssali.